Kochani! Z tej strony nowa pracownica ambasady Nikiel, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Jak zapewne wiecie, jako Ambasada Krętactwa pracujemy od rana do wieczora, żeby dostarczać Wam najświeższe podsumowania streamów Kuby. Ale ostatnio mamy przestój. Zapytacie, dlaczego? Bo z nieznanych nikomu, nawet nam powodów. Kuba zniknął. Pamiętacie Kubę? Ten gość, który codziennie odpalał streama o dwudziestej pierwszej. A my, jego wierni widzowie, siedzieliśmy z nim godzinami? No to pewnie zauważyliście, że nagle, paf, zniknął. Cisza. Zero streamów. Zero klipów. Czat zdezorientowany. Pyta. Halo Kuba, kiedy stream? Ale spokojnie. Dziś redakcja Ambasady Krętactwa rozwiąże dla Was tą tajemnicę. Zacznijmy od najważniejszego. Broda. Nie mem. Nie dodatek. Przerwa była niczym innym jak decyzją strategiczną. Wcześniej, jak wszyscy wiemy, Kuba nie miał brody, bo jego dziewczyna jej nie lubiła. Więc, jak każdy zakochany chłop, zgolił ją, żeby sprawić swojej lubie przyjemność. I tym samym złamał serca widzów. Ale coś się zmieniło. Pojawiła się broda dwa zero. Nie taka, gdzie powie zapomniałem się ogolić. Taka, że czat pisze: Boże Kuba, powiedz mi coś o Marvelu, błagam. Powaga emotki spamowane na prawo i lewo. Bo prawda jest taka, Kuba bez brody wygląda jak leszcz. Ale z brodą? To jest przysto. To jest rockstar. I on to zrozumiał. Wróci do nas. Silniejszy. Brodaty. Odrodzony. Ale nie myślcie, że to wszystko. Że Kuba tylko siedzi na kanapie i czeka, aż mu zarost urośnie gdzieś indziej niż na rękach. Nie, nie. On działał w cieniu. I stworzył coś, co może być nową erą Twitcha. Przedstawiamy M C Omnitrix. Tak, widzowie. Serwer Minecraft. Ale nie jakiś tam klasyczny survival na trzech pluginach i texture packu z dwa tysiące szesnastego roku. Tu chodzi o coś większego. Tajemniczy projekt, custom eventy, bossy, fabuła, modpack, który ponoć wymaga R T X pięć tysięcy dziewięćdziesiąt, NASA P C i co najmniej trzech godzin snu tygodniowo. Mało kto wie, co tam się dzieje. Ale insiderzy mówią jedno. To nie jest Minecraft, to jest uniwersum. I wiecie co? Może właśnie to jest jego wielki powrót. Nie przez demka z Dorksem, tylko przez świat, który sam zbudował. No i trzeci filar tej teorii. Stellar Blade. Jeśli znacie grę, to wiecie, że jest to gra mająca zaoferować nam widzom niezapomniane doświadczenia.
To gra, której nie streamuje się tak po prostu. To się reżyseruje. Buduje napięcie. Czeka na idealny moment. I plotka głosi, że Kuba właśnie to robi. Czeka. Planuje. Odpala gierkę tylko po ciemku, co by dziewczyny nie denerwować. Bo powrót musi być epicki i tiktokowy. Nie ma mowy o zwykłym streamie, sorki, że mnie nie było, widzowie. To ma być wejście jak w anime. Epicki comeback, broda, Stellar Blade i wielki serwer Minecraft. Więc jeśli zastanawiacie się, ej, gdzie ten cały Kuba? To odpowiedź jest prosta. On wróci. Z brodą. Z serwerem. Z kontrolerem, czy też innym drążkiem w ręce przy Stellar Blade i czatem zaspamionym emotkami ze wzruszenia. Zostawcie komentarz, jeśli też czujecie, że coś się gotuje. I dajcie znać, czy macie swoje teorie na temat zniknięcia Kuby. Sekcja komentarzy jest wasza. Zostawiajcie suba, lajka, a przede wszystkim nie zapominajcie, czasem streamer nie znika. Czasem ewoluuje. Ambasada Krętactwa bez odbioru.